Dziś po raz drugi jestem na tym zapomnianym bagnie. Woda ta dostanie drugą szansę, no i zobaczymy, czy to się opłaci. A zapomniane bagno dlatego, bo jest dosłownie pośrodku niczego. Żeby tutaj dojść, trzeba naprawdę kawałek przejść po takich nieużytkach, polach, których nikt, nikt nie uprawia. Ale to już pal licho, myślę, że ważniejsze jest to, że tutaj po prostu nie ma ścieżek i śmieci po wędkarzach, a to już myślę, że o czymś świadczy. Ja już byłem tutaj wcześniej, jakieś trzy tygodnie temu. Udało się złapać co prawda kilka rybek, ale były to same maluchy. Dlatego dzisiaj druga szansa. Zaczynam od spławikówki, na haczyk leci jedno ziarno kukurydzy i do tego jedna pinka. Nie nastawiam się na jakiś konkretny gatunek, tak jak mówię, jestem tutaj <laughs> po raz drugi, ale bagno samo w sobie myślę, że ma bardzo duży potencjał. No i działamy. No i dobra, mamy chyba pierwsze branie. Tak. Oj. Pierwsze branie mamy, ale w nenufara poszło. No, dobra. Ła. <laughs> Dobra, zaczyna się tak jak ostatnio, czyli mamy pierwszego kajtka na początek. Zaczyna się jak ostatnio, ale mam nadzieję, że się rozkręci, bo tutaj dziś jeszcze dodatkowym atutem jest to, czego nie było ostatnio, że to miejsce jest nęcone. Od trzech dni dzień w dzień tutaj przyjeżdżam, wrzucam do wody kukurydzę, więc do skoku tak jak ostatnio nie jestem. No i mam nadzieję, że to po prostu poskutkuje tym, że wejdą duże ryby. Więc spławik zarzucony, a ja słuchajcie, rozwijam feeder i zarzucam też drugą wędkę. Dobra, mamy branie kolejne. Oj, i to nie jest mała ryba. No, to już nie będzie płoteczka. No, słuchajcie, to już nie będzie płoteczka. Nie wiem, co to będzie, ale to już nie jest mała ryba. Dobra, w ogóle nie, nie, w krzaki nie idź, nie idź. Dobra, słuchajcie, w ogóle kto jest po raz pierwszy na kanale, niech zostawi suba. Kurde, nie rozłożyłem podbieraka. Ajajaj, ale błąd. Ajajaj. Dobra, teraz żeby mnie to nie kosztowało ryby. Dobra, bo już jest tutaj. Chodź tu, chodź tu. Kurde, mam, mam za krótki podbierak, słuchajcie. No brakuje. Dosłownie brakuje kawałeczka. Kurczę, belek.
Już i tak jestem cały. Ty, słuchajcie, mamy lina. <laughs> A, dobra, poszedł. Dobra, chodź tu, chodź tu. Ale to nie jest mały lin, to nie jest taki kajtek jak ostatnio. Chodź tu, nie, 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 nie w zarośla. Aj. Chodź tu. <laughs> Mamy. <laughs> Mamy go w podbieraku, słuchajcie. <laughs> Uhuhuhuhu. Uhuhuhuhu. Uhuhuhu. <laughs> Ojeju, ręka lata, słuchajcie, mamy kolejnego lina. A ręka lata dlatego, że ostatnio łowię ich naprawdę sporo. Ale ten jest na bank największy jaki jest. Dobra, <laughs> trochę się uspokoić i patrzymy, co tu się przytrafiło. <laughs> Patrzcie, jakiego prosiaka mamy. No to, to już nie jest mały lin, piękna rybka. <laughs> Jaki prosiaczek. <laughs> No i dobra. <laughs> Słuchajcie, zakładam kolejne ziarno, zarzucam przynętę. Mam nadzieję, że walka z nim, hol, to wszystko nie, nie wypłoszyło zanadto innych. Może czeka tam jego familia. Na razie zapowiada się świetnie. Dosłownie dwa brania. I w tym jeden naprawdę, naprawdę porządny lin. <laughs> Dobra, czekamy dalej. Ja trzymam kciuki. A wy jeśli jeszcze nie zostawiliście, no to zostawcie też kciuka. Dobra, wiecie co, wyjmę, bo coś mi tam śmierdzi, bo bardzo zwiał spławik koło nenufara. Nie wiem, czy coś, coś go lekko ciągnęło. A. Ta, kurczę. Widziałem, że było jakieś takie pociągnięcie, ale nie ciąłem. A zostały tylko dwie pinki, kukurydza zjedzona. Dobra, więc kuku z powrotem na hak i do wody. Oho, mamy branie. No, no. Pociągnij, pociągnij. Kurczę, znowu do nenufara wzięło, pociągnęło i zostawiło. Dobra, wyjmuję po raz następny, bo nie chcę mieć tak blisko tych nenufarów. No i zobaczcie, znowu nie ma kukurydzy. Kurczę, tą kukurydzę obgryzają skubańce. A to są takie puknięcia, których praktycznie nie da rady zaciąć. Czyli jeszcze raz, kukurydza i kaster na haczyk.
No i okej, mam nadzieję, że teraz uda się zaciąć, jeśli coś będzie brało. I mi też nie wyciągnie pod samą kukurydzę spławika. Co ja mówię? Pod grążela. Dobra, siedzi następna. No, mamy, zobaczcie, sprawcę tego zamieszania. No i co? Czy to jest branie? Chyba nie. Chyba tak. Aj. Kurczę. Sami widzieliście te branie. Ja nie wiem, jak to się nie zacięło. I też po tym linie myślałem, że będzie chwila ciszy i uda mi się w końcu rozłożyć tego feedera, o którym mówię. A zobaczcie, jak tutaj zaczęło brać. Nic się nie wystraszyło. Mam wrażenie, że po prostu brania teraz jest jedno branie po drugim. Znowu zarzuciłem. I co? Czy będzie branie, czy będzie chwila ciszy na feedera? Jeszcze to mogłyby jakieś większe brać, bo jeden lin, co prawda bardzo ładny, ale, ale teraz same maluchy. O, koło, koło spławika bąbelek poszedł. Dobra, nic go na razie nie atakuje, więc ja staram się rozłożyć feedera, jedno oko ciągle na spławik. Aha, i akurat jak to powiedziałem, to... No, kurczę belek, no jak one biorą w ogóle, ty? I znowu, kukurydzy nie ma, jedna pinka została. A branie widzieliście jakie odciągnięcie, co jest grane? Ajajaj, dobra, do pięciu razy sztuka, bo to już <laughs> chyba będzie piąty raz. I jest od razu branie. No i teraz, no i teraz coś było, ale znowu maleństwo, no kurczę belek. Widać, że duże ryby są, ale jak duże mają brać, jak przynęta nie może przelecieć przez drobnicę. Dobra, założę, słuchajcie, dwa ziarna kukurydzy. Może to jakoś, nie wiem, uda się tą drobnicę powstrzymać. No nie, od razu jest jakieś takie przytopienie. Ale nie tnę jeszcze, bo chociaż kurczę, teraz nie wiadomo, czy to drobnica, czy to jakiś kolejny lin tak ostrożnie po prostu bierze. Bo tamte branie tego lina było takie gwałtowne, pociągnął do dołu i jest. Dobra, spróbujemy. No nie. Dobra, póki nie odjedzie w bok, jak tak zatapia, na razie nie tnę. Póki nie odjedzie, nie tnę. Dobra. Poszło w dół. Dobra, jest kolejna. No, cóż to teraz będzie? Wow, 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 wow. Wow, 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 chodź tu. Dobra, lin to nie jest, mamy krasnopiórkę, ta największa z całego towarzystwa. Korzystając tutaj z chwili, że zmieniałem kukurydzę na haczyku, to zalałem sobie również pelet, bo nie rozłożę tego feedera.
O, i od razu mamy branie chyba. Ale poczekam, jak nie będzie. No dobra, dobra. Ajajaj! Siedziało. I to też nie było czuć jak na małe. Kurczę, belek, słuchajcie, jak one biorą. Ja chyba po prostu zostawię tą wędkę chwilę na brzegu, rozłożę tego feedera, bo jak będzie tak jak jest, to ja go do wieczora nie rozłożę. A z drugiej strony szkoda, kurczę, rozkładać jakieś wędki, jak tak ryby biorą. Dobra. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeszcze dwa brania sobie daję. Teraz było niezacięte, ale teraz mam wrażenie, że jakiś większy opór gdzieś tam czułem po tej drugiej stronie. No, zarzuciłem. <sighs> Zarzuciłem i od razu zeziarło, od razu. Dobra. Ostatni zarzut. Dosłownie ostatni. Jeśli teraz od razu weźmie, po tym weźmie, nie weźmie, po tym rozkładam feedera. No. Dobra, było branie, ale, ale znowu, znowu nie zacięte, a kukurydzy znowu nie ma. Ja nie wiem, jak one to robią. Dobra, feeder rozłożony, ale jeszcze go nie będę zarzucał, bo pelet potrzebuje jeszcze kilku minut. Więc zakładam teraz znowu na spławikówkę. Jedna pineczka, jedna kukurydza i jeden kaster. Taki zestaw się sprawdza. No i mam nadzieję, że teraz uda się zarzucić, żeby ta przynęta dotknęła w ogóle dna. Stoi idealnie w tym miejscu, w którym była zanęta. Oj, poszło, było branie. A, chyba za, za szybko chyba pochwaliłem. Kurczę! Ajajaj. No ja po prostu nie mogę, słuchajcie. Kolejne, które to już piąte, dziesiąte branie. Kastera zjadło, kukurydzę zjadło, jedna pinka została. Jak te ryby po prostu to robią, jednocześnie się nie zacięło. Kurczę no. Powoli mnie to zaczyna irytować. I może w końcu dadzą mi dokończyć. Chyba nie dadzą. Ale dobra, spróbujmy. Bo jeśli chodzi o zanętę, właśnie spławik jest dokładnie tam, gdzie wrzucałem kulki. Dzisiaj było trzysta gram zanęty zielonej marcepan, do tego było sto gram ziemi, tak żeby trochę zwiększyć objętość, dodać koloru. No i nie miałem płatek owsianych, więc dzisiaj poleciało jeszcze pięćdziesiąt gram mąki, tak żeby wszystko zagęścić i skleić. No i do tego troszeczkę kukurydzy. Oho, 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 jest branie. Zobaczcie, zdążyłem tylko powiedzieć.
Ajajajajajajaj. Mieliśmy branie, ale tylko obżarło. Dobra, a pelet też już jest gotowy. Tak się zastanawiałem, gdzie go zarzucić. Myślałem, że w sumie tutaj miejscówka jest zanęcona, to rzucę tutaj. Ale wiecie, trochę nie ma miejsca, żeby rzucać tutaj od razu pod nogi koło spławika feedera. Więc rzucę go bliziutko, ale tutaj, po lewej stronie, po lewej stronie tych nenufarów, blisko brzegu. Więc pierwszy zarzut, pierwszy zarzut tylko po to, żeby trochę zanęty do wody wpadło i żeby złapać odległość. I do góry, hop. Okej, mam nadzieję, że pelet spadł, spadł, spadł. No dobra, teraz leci już partia, która będzie miała leżeć na dnie. No i dobra, dwie wędki w wodzie, czekamy. No i patrzcie, ja myślałem, że to jest branie. A zobaczcie, patrzcie, patrzcie, patrzcie jak się wysokuje. Patrzcie. Patrzcie jaki chłop wziął na kukurydzę. <laughs> Patrzcie jaki wojowniczy. Dobra, nie, nie dotykam mnie go, bo mnie zaraz dziabnie. <laughs> Dobra, ajajaj. No jak to się dzieje? Kurczę, no znowu widzieliście, jakie było branie. Masakra po prostu. Maleństwo nawet maleństwem, ale jak one ciągną, skoro nawet w ten sposób nie da rady ich zaciąć, a branie sami widzieliście. Nie no, słuchajcie, to jest po prostu jakaś masakra. Nie mam pojęcia, co zrobić z tą drobnicą. Już dawno tak nie miałem, żeby było tyle drobnicy, że po prostu zarzucić nie mogę. Nie wiem, teraz sobie myślę, założę, spróbuję dwa ziarna kukurydzy, ale wątpię, że to coś w ogóle poradzi. Dobra, chyba leciutko pomogło, bo już nie ma takich, e, takiego agresywnego ciągnięcia. Więc teraz dwa ziarna pomogły. Mm. No i to już jest też czas, żeby zobaczyć, co tam słychać na feederze. Wiem, że feederem powinienem rzucać, szukać tych ryb i tak dalej, no ale sami widzicie, co się dzieje na spławiku. Trochę nie ma czasu, żeby robić to z feederem, to jest jedno. A drugie, że no właśnie te miejsce nęciłem, więc jakoś tak chcę tutaj blisko mieć tą kulkę. Dobra. O, w końcu, słuchajcie. A tutaj w końcu wyłowiłem tego kajtka, co mi kurczę tą kukurydzę atakował. No, branie jest... O, o Jezu! O Jezu, o, no to oj, co to jest? A, ja tu krzyczę, o Jezu, co to jest, a to mi się tutaj opieńka, żyłka zategowała. No potworem tego nazwać na pewno nie mogę.
Dobra, mamy kolejną. Kurczę, no nie, no bez jaj. <laughs> Patrzcie, jak nie te małe, to patrzcie, co mi tu bierze. O, kurczę. <laughs> Skubaniec, wystraszył mnie, puścił mnie w tej chwili. Teraz gdzie on mi tu się będzie gramolił? Ty, ty, gościu, chodź tu. Kombinerkami, za łapkę. Ło, agresywny jest. Niech ucieka do wody. <laughs> I niech mi więcej takie nie biorą. <laughs> Patrzcie, słuchajcie, to jest po prostu śmiechu warte. Patrzcie, z czym ja muszę walczyć. No zobaczcie, patrzcie. Raki, no mówię, wszystko. I do tego takie po prostu małe szkraby <laughs> atakują mi dwie kukurydze. I ona wzięła na dwie kukurydze. Dobra, i zanim zarzucę, zobaczę, co się na feederze dzieje, bo po prostu tyle, ale ile ataków tam było, to, to ja nie zliczę. Ale oczywiście ataki drobnicy. Ale wiecie, jestem ciekaw, czy... No właśnie wafters jeszcze jest, ale już widzę, że jest. Chociaż jest do połowy obgryziony, no ale jeszcze się, jeszcze się nada, myślę. Mega ciekawa sprawa, możecie dać znać, co, jak wy byście się dobrali do tych większych ryb. Ja jak widać próbuję metodą, próbuję zakładać po dwie kukurydze. No ale na razie to się tak sprawdza, jak widać. Ale zobaczcie, rzeczywiście to już płoć, nie krasnopióra i rzeczywiście jest większa. No i takie już by mogły brać, bo to i powalczy trochę. Coś tam się bawi, ale zobaczcie, jakie piękne bąbelki idą za spławikiem. Z metr za spławikiem poszło pełno bąbelków. No ja liczę jeszcze naprawdę dzisiaj na jakiegoś prosiaczka. Naprawdę dzisiaj liczę na jeszcze jakiegoś prosiaczka. Dobra, taki ustały, więc trzeba wyjąć i zobaczyć. I chyba w ogóle to zarzucę ten metr dalej, bo tam non stop, słuchajcie, idą jakieś bąble. Co chwilkę. A nie, została no jedna kukurydza, do połowy wydrążona jedna. Ja jak rozrzucałem zanętę, to właśnie jedna kulka przez przypadek poszła mi tam dalej. Właśnie w tym miejscu, gdzie idą te bąbelki. Więc może coś tam, coś tam żeruje. O, jest branie.
Dobra, siedzi. O! Zerwało się. Chyba jakieś maleństwo, wiecie? Tak to, <laughs> tak to przynajmniej wyglądało. I tak to też było czuć na wędce. Chociaż zjadło dwa ziarna kukurydzy, to kurczę, cholirka wie. O, na feederze znowu coś pociągnęło dwa razy. Ja nie zliczę, ile ja dzisiaj miałem brań. Jedno to jest jakie biorą, no bo z większych no to mamy tylko lina, ale samych brań było po prostu od zatrzęsienia. No, zarzuciłem, od razu siedzi. No. Oho. I to jest... Myślałem, że to coś większego, a to taki. Wiecie co, w ogóle też ja sobie myślę, że sposobem może na, na te większe byłoby po prostu zostanie tutaj na nockę. Jak teraz kombinuję, zakładam po dwa ziarna kukurydzy. Trzech nie założę, bo mi się nawet na haczyku nie zmieszczą. Na metodę nie udaje im się e, połknąć kulki, ale to im nie przeszkadza i ciągle nawalają. Więc może po prostu sposobem byłoby zostanie tutaj na nockę. W nocy raczej ta drobnica najczęściej się trochę uspokaja. To jest do przemyślenia. Kolejne branie na spławik i kolejne niezacięte, a po prostu branie było petarda. Nie wiem, jakie sobie można ładniejsze branie wyobrazić. Chociaż dobra, wiem, ładniejsze jest takie, kiedy na końcu jest ryba. No i znowu, no co jest grane na ten spławik? Nie mogę po prostu, słuchajcie, nie mogę. Mam jeszcze jeden pomysł z tym spławikiem. Tutaj można wykombinować, ale najpierw zobaczę, co na metodzie słychać. A, haha. <laughs> To jest po prostu jakaś masakra. Rozłożyłem metodę, żeby mieć większe ryby. Patrzcie, jaka większa ryba. No i dobra. Feeder zrobiony, a ze spławikiem to mam pomysł, tak jak mówię. I po prostu zobaczcie, kukurydzę założyłem na włosa. Kukurydza na włosie to nie jest nic odkrywczego, ale ja nie będę łowił tą kukurydzą z, z no właśnie, na feederze czy na jakiejś gruntówce, tylko będę łowił na spławik. Ostatnio jeden z widzów polecał mi taki sposób, więc pozdrawiam widza i to, że podsunął taki pomysł. Szczerze powiedziawszy, wcześniej już o czymś takim myślałem, ale nie wiedziałem, żeby nikt w Polsce na coś takiego łowił. A właśnie widz mówił, że, że w Anglii to jest podobno bardzo popularne, żeby łowić na spławik razem z włosem na końcu zestawu. No i to też jest taka zachęta dla Was, jak macie jakieś pomysły, to śmiało dawajcie mi znać, a ja zobaczę, jak teraz będzie działać włos na spławiku.
Ach, no było branie, było branie. Widzieliście sami, jak fajnie wzięła do dołu. I na razie jest to, czego się obawiałem, to znaczy nic nie złowiłem, a na włosie została jedna kukurydza. No ale dobra, spróbujmy jeszcze chwilę ten sposób. Założę teraz trzy kukurydze, czyli już naprawdę, naprawdę sporo. Kurczę, wiecie co? Wyjąłem z wody tego włosa, bo nic się nie działo i myślałem, że po prostu te małe dały spokój. Ale to chyba nie chodzi o to, że małe dały spokój, <laughs> tylko chodzi o to, że na włosie już nie ma kukurydzy. Więc metoda może i jest spoko, może i w jakichś sytuacjach to się sprawdza, ale myślę, że w takiej sytuacji, w jakiej jestem ja, czyli że po prostu tych małych jest tyle, to to nie do końca się sprawdzi. A zaczną działać te większe, więc spróbujmy może już dodać znowu pinkę. No i zobaczymy, jak teraz to będzie. No dobra, dużo się nie zmieniło, od razu jest atak. Od razu jest atak. Ojej, krasnopiórka jak dla kota. Dobra, mamy kolejną. Kolejna malutka. Dobra, mamy kolejne branie. I melduje się, zobaczcie, kolejny rekin. Dobra, mamy branie. Kolejna. No i dobra, taka oto, trochę większa od poprzednich. I tak to oto wyglądało. Myślę, że bagno naprawdę się zrehabilitowało. Jeśli ten odcinek wam się podobał i chcecie zobaczyć inne, no to tutaj pojawiają się filmy mojej produkcji. Tymczasem ja się żegnam, no i widzimy się w następnym odcinku na kanale Kris and Fish. Cześć, trzymajcie się.